Witam was serdecznie, widzowie. Słuchajcie, idziemy na rajda. Tamtą bazę porzuciłem, tą wielką, którą widzieliście na poprzednim filmie, bo była tak duża, że nie wyrabiałem po prostu z jej utrzymaniem. Musiałem cały czas codziennie chodzić, kurde, rano i farmić po 15 tysięcy metalu i 100 haku i po prostu dałem sobie spokój. I wybudowałem tą bazę, którą teraz widzicie. Ale w międzyczasie idę zrajdować tutaj takiego jednego sąsiada. On ma tutaj właśnie gdzieś bazę. O, obok. Myślę, że po cichutku sobie ją tutaj walnę. Tak, żeby nikt nie widział, nikt nie słyszał może. Wiecie? Jakoś tak podejmę. O. Tak tutaj. Tak będę sobie po troszku walił jedne, każde drzwi. Nawalił tych drzwi tutaj trochę. Kurde. Jeszcze jedne drzwi. Czy jeszcze jeden strzał bodajże, czy nie strzał, tylko magazynek. Kurwa, garażówki, tak myślałem. Czy tam jakoś skoczyć, zobaczyć. Czaić sytuację. O. Tak się chyba nie skoczy. Nie, dobra, pójdę po drabinę, nie będę się... Wiecie. Sobie wrócę do bazy elegancko. Naprawię sobie to wszystko. Ale pierw teraz wezmę drabinkę, sobie obczaję jeszcze. Obczaję sobie, no jak to wygląda, nie?
Widzicie, tu mam taką bazę na wzgórzu. Tu mam tureta, bo tylko jest jedyne wejście do bazy. Jakby ktoś po prostu tędy wbiegał, to tu mam jeszcze na jednym bolta, na drugim mam krowę założoną. Także wiecie, jest tak nawet stabilnie. Czekajcie, mam gdzieś tu drabinę w ogóle? Potrzebna mi jest drabina. Czy mam w tej skrzynce drabinę? Jest nawet dwie. Dobra, to sobie odłożę, to sobie odłożę. Farmić na razie nie mam zamiaru. Musimy sobie zobaczyć, jak tam ta wygląda ta sytuacja teraz z tą rajdowaną bazą. Jezus. Przeszkadzają mi tylko te drzewa. Gdzie ta helka? No ma trochę bezpiecznie nawet jest. Chociaż leci prosto na mnie, można powiedzieć. Prawie. Piece puste. Trudno na garażówki, tylko że pójdzie strasznie. Coś tu się świeci. Ale... Zobaczcie, drewno ma 500. Czyli będę walić tutaj, w drewno. Dobra. Już wiem, o co chodzi. 250, no jakieś podejrzewam, że 60, 70, 60 gdzieś expo pójdzie na te garażówki, w sensie na to bramówki, no nie? No bo to sobie to szybko ogarniemy teraz. Na spokojnie, na chillu. Widzicie, tędy właśnie przesuwa mi się wszystko do podziemi. Tu mam takie coś, o, jakby ktoś schodził w dół, to turet go zatrzymuje. Tu mam jeszcze jednego tureta, jakby się tu mam jeszcze jednego. Tu mam taką wystawkę, jak widzicie. Dobra, potrzebuję to naprawić. Potrzebny mi jest stół do napraw i muszę go gdzieś tutaj stawić. No i zajebiście.
A gdzie ja wrzuciłem tego semika? Dobra, wezmę następnego. Nie będę się brandzlował. Weźmiemy semika tego. Ten wygląda nieźle. Dobra, sobie go naprawimy. O, i z tego semika byśmy sobie wzięli. A weźmiemy te Explo Ammo. Ale nam będzie potrzebny jeszcze tłumik. O. I ten tłumik sobie właśnie weźmiemy. Wybuchowa. Dobra, ammo sobie zostawimy. I idziemy to dalej walić po prostu. W ogóle teraz nagrywam innym programem, tym Nvidia coś tam, nie tym OBS-em. Możecie mieć głos trochę słabszy. O, tu mignęło mi tutaj coś. Latarki to nie będę akurat świecił, bo mi nie potrzeba. O, jakieś strzały tam słyszałem. Z zaświatów. A widzicie, to te są uszkodzone. No trochę mi to pójdzie. Nie ukrywam. A drzwi schodzą? Schodzi. O, jeszcze tyle. Oczywiście pewnie i tak braknie. Ostatnie 16. Stówka została. Oczywiście musimy sobie iść dorobić. Tylko nie wiem, czy będzie z czego dorobić.
Zaraz sobie zobaczymy. Czy tam się coś przepaliło? Kurde, już. Już tyle zużyłem. Dobra, tu mam tego semika. Ja sobie go wyjmę od razu. Gdzie ja go tutaj wrzuciłem tego semika? O, tu mam tłumik prawie dobry. O, i tu mam tłumik dobry. Zajebiście. Ten tłumik i ten tłumik. No cóż z tego, jak z amunicją może być ciężko. Dobra, zaraz sobie naprawimy. O, napraw. Tłumik jest naprawiony. I tego też. O, metalu mi brakło troszkę. Dobra. Mamy dwa semiki gotowe do działania. Ale nie mamy ammo do działania. A nie, jeszcze sobie zrobimy. Tam kurde. Zobaczcie. Damy radę. Damy radę. Dobra. Tu mi się to robi trochę. To expo ammo. Tylko nie wiem, czy aż z tyloma iść po prostu. Jak mi ktoś wyskoczy, ja to stracę, to będzie dupa. 128. Dobra, raz się żyje po prostu. No kurwa, ta helka to zapiernicza, a nie leci. No tak. Tak średnio bym powiedział.
Kurde dupa. Jak on ten garażowy tu nawalił tyle. Ja mogłem po prostu z metalu tam z boku lecieć i już. Już dawno wszedł do środka. Niż tak nie zrobię. Niż walić garażówkami, bo pewnie zaraz będzie jeszcze jedna garażówka. O Jezu, to mi się będzie wytwarzać godzinę. Tłumnik jeszcze wytrzyma trochę tłumnik. Przecież mogłem walić tędy, chociaż nie wiem, czy teraz to nie walić tędy już. Bo tam pewnie będą jeszcze jedne garażówki, jeszcze jedne, jeszcze jedne. 1000 HP. No, chyba raczej nie wejdę. I będzie dupa. Mi się to wolno robi wszystko, ja pierniczę. 170. Pewnie nic nie będzie w środku. 111.
No, mogłem walić tutaj. Bym już na miejscu. A tak to jest, jak człowiek nie myśli. A spadnie mi pistolet. O kurwa. Słuchajcie, nie jest źle. Nie jest źle. Muszę iść się naprawić. Tu będą jeszcze dwie pary drzwi. Dwie pary drzwi jeszcze będą. Pytanie, czy on tam później jeszcze będzie coś miał. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Dwie pary drzwi to będzie... Czekajcie, tutaj miałem gdzieś jeszcze cekę. Nie cekę, tylko miałem gdzieś saczela. Ten satchel to by mi się może przydał. O. Przyda mi się, ale tak... Kurde, wtedy będzie głośno. A jeden strzał to może ktoś nie przyleci po prostu. Ktoś sobie pomyśli, że a wiecie. Co to ja miałem to w tym? Napraw. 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 Dobra. Ja to się wywalę ze wszystkiego. Widzicie, co tu się dzieje? Jeszcze 12 mogę wybudować. Prochu mi brakuje. A tam jeszcze dwie pary drzwi. Ja pierniczę. Braknie mi. Braknie mi, ja nie wiem co. Czekajcie, proch. Niech się wytworzy trochę prochu.
Niech się nam się wytworzy trochę prochu. Aha, i będzie nam potrzebne... Zaraz tak do 30 niech zejdzie. O, i teraz tym dorobimy. O, i tak to ogarniemy. No dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Niech się przepala. I lecimy. Ten mur sobie zostawię, mi tu niepotrzebny. To też. Trochę ryzykowne. Trochę ryzyk fizyk. Ja tutaj robię. O Jezus, restart serwera. Powinno być na styk. No on na pewno będzie miał jeszcze 4 pary drzwi. Dobra, zombie. Kurde, już jestem prawie na miejscu. O kurwa. Ale odjebał. Zrobił nawrzutnik.
O, tutaj to już dupa. Tutaj to już dupa. A dobrze pomyślał, kurde, zobaczcie, widzicie? Dobrze ogarnął. I zobaczcie, samo mu się wszystko przesyła. Kurwa, 2000, to ja tu musiałbym jebać. Zobaczcie, wszystko mu się przesyła. No nieźle. Nieźle to sobie wymyślił, nie ukrywam. Także kochani, kolejna dupa. Kolejna dupa. Pierwszy rajd dupa i teraz drugi dupa. A tam już 2000 HP, to już kurwa, to już nie, to już nie jest łatwo. To już nie jest łatwo. Gdzie ja w ogóle idę w ogóle? Trochę tam zebrałem, ale to są śmieci na to, co ja straciłem, to kurde. Musiałbym 8 cek teraz mieć. Ja pierniczę. 8 cek. Jeszcze serwer za 300 sekund restart. Oh my god. Tutaj sobie damy te hazmaty. Tutaj do wywalenia niech będą te hazmaty. Kamień, drewno. Drewno będę miał tutaj. No nie za dużo tego drewna. Scrap. Tutaj. Tutaj blacha. Tutaj semiki. No i co, kochani, dupa jest, kurde. Nie zrajduję tego. Nie zrajduję tego za nic. Dobra, bazy mamy na 3 dni, skoro więcej nawet trochę. Dobra, to by było na tyle. Wsadzamy restart. Nie mam na razie czym tego wysadzić. Nie mam ładunki, ale... Ile kosztuje C4?
20. To będę miał tylko 5. Cek. Czyli jeszcze by stanie mi 750. Nie mam tyle śmieci elektronicznych w ogóle nawet. Powiem wam szczerze, żeby to zrajdować. Dobra, kochani, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć. Dupa, no, prawie się udało.